Witam Ciebie w kolejnym materiale wideo, który stanowi kontynuację materiału, który ma odpowiedzi na pytanie, jakie jeszcze czynniki mogą wpływać negatywnie, hamująco na spalanie zbędnej tkanki tłuszczowej. W tym odcinku poświęcę uwagę tematyce związanej z nadbyt częstym jedzeniem i podjadaniem. Zapraszam do oglądania. Zanim przejdziemy do części merytorycznej tego odcinka, chciałbym Cię prosić o subskrybowanie tego kanału, lajkowanie, komentowanie, zadawanie pytań, oczywiście pod warunkiem, że to, co robię, w jakimś stopniu Ci się podoba. Pamiętaj o tym, że ten kanał poświęcony jest tematyce podniesienia swojej wydolności psychofizycznej za pomocą naukowo udowodnionych i naukowo ugruntowanych metod, technik i sposobów, między innymi takich jak chociażby dieta ketogeniczna. Oczywiście znajdziesz tutaj znacznie więcej informacji dotyczących dietetyki, biohackingu i tak dalej, i tak dalej. Natomiast tak czy siak pamiętaj o tym, że subskrypcja daje Ci możliwość i stały dostęp do treści, które przygotowuję specjalnie dla Ciebie. Teraz uwaga, przechodząc do części merytorycznej tego odcinka. Nazbyt częste podjadanie i podjadanie po, pomiędzy posiłkami. To są rzeczy, które bardzo często przyczyniają się do czegoś takiego, co bardzo często dotykam, który bardzo często poruszam, mianowicie insulinooporność. Zwróć uwagę, że powtórzę to po raz kolejny, w momencie, kiedy dostarczasz w ciągu dnia, na przykład od rana do wieczora, dużą ilość posiłków, niech to będzie ta standardowa ilość na standardowej węglowodanowej diecie sześć osiem posiłków dziennie, to w tym momencie ta insulina jest pobudzana bardzo często. Jeżeli jest pobudzana bardzo często, oddziałuje ona na wszystkie komórki, które powinny w obecności insuliny otwierać się na cukier, tłuszcze, białka, aminokwasy i mikroskładniki, które akurat znajdują się w krwiobiegu i mogą być dostarczone do wnętrza komórki. Natomiast w momencie, kiedy komórka jest poddawana bodźcowaniu ze strony insuliny w sposób ciągły i stały, niestety w coraz mniejszym stopniu otwiera się ona na wszelkiego rodzaju mikro i makroskładniki, które można by dostarczyć do wnętrza komórki. W takich sytuacjach po prostu dochodzi do insulinooporności, czyli insulina ma coraz mniejszą skuteczność. Pamiętaj o tym, że w obecności insuliny, a to poruszałem już w przypadku wielu odcinków, po prostu ustają, bądź też zminimalizują się procesy związane z wykorzystywaniem tkanki tłuszczowej jako paliwa, które może być po prostu zużyte. Szczególnie chodzi nam tu o tkankę tłuszczową zmagazynowaną we wszystkich tych miejscach, które wydają Ci się zbędne i mogłyby być odkryte i pozbawione tego zbędnego tłuszczu.
To jest pierwsza rzecz. Drugą rzeczą, którą chciałbym powiedzieć, w zasadzie nie ma tutaj żadnych badań naukowych, które by jasno i wyraźnie powiedziały, że ten protokół żywieniowy oparty na sześciu ośmiu posiłkach, na przykład węglowodanowych, jest czymś, co bardziej przyspiesza metabolizm na tle tych dwóch, trzech, czterech posiłków przyswajanych czy spożywanych w oknie żywieniowym sześciu ośmiu godzin bądź też czterech godzin. Tutaj nauka wręcz przeciwnie, przechyla szalę w stronę diety ketogenicznej, czy też diety opartej o protokół intermittent fasting, kiedy to ograniczone czasowo okno żywieniowe zdecydowanie bardziej przyspiesza metabolizm. Kolejną kwestią, którą chciałbym tutaj poruszyć przy tej okazji, jest kwestia neuroprzekaźników, takich jak katecholaminy. Szczególnie odniosę się tutaj do noradrenaliny, norepinefryny, a to są pojęcia synonimiczne. Łacińska nazwa tego neuroprzekaźnika, tego hormonu wskazywałaby, że jest on gdzieś tam wydzielany w okolicach nerek, faktycznie wydzielany jest i produkowany przez tą rdzeniową część nadnerczy. Za co odpowiada noradrenalina? Noradrenalina odpowiada za rozpad komórek, w szczególności oczywiście poruszając temat zbędnej tkanki tłuszczowej, chodzi nam tu o likwidację tych zbędnych elementów, które być może zalegają jeszcze tam i zakrywają nasze mięśnie. Chodzi nam o rozpad tkanki tłuszczowej. Kiedy ta noradrenalina jest wydzielana w większym stopniu? No, w przypadku zastosowania takiego protokołu jak intermittent fasting, kiedy to czerpiesz korzyści z tytułu chociażby hormonalnej, a mianowicie większe wydzielanie hormonu wzrostu, większe wydzielanie katecholamin i cóż, masz tutaj do czynienia oczywiście z większym wydzielaniem, czy też unormowanym wydzielaniem wszystkich pozostałych hormonów, kiedy ta gospodarka hormonalna po prostu się często normalizuje w bardzo krótkim okresie czasu, a w przypadku hormonu wzrostu jest to korzyść, która może nawet wzrosnąć nawet o dwa tysiące procent, co jest ciekawym zjawiskiem i dlatego też ten protokół żywieniowy zbiera takie plony popularności. Zwróć uwagę, że tutaj obecność noradrenaliny jest czymś, co przemawia zdecydowanie za spalanie zbędnej tkanki tłuszczowej. No i na samym końcu chciałbym poruszyć temat tego posiłku potreningowego. Jest to temat o tyle niekomfortowy dla niektórych, no i przede wszystkim dość kłopotliwy, ponieważ mity mówią o tym, że ten posiłek potreningowy powinniśmy bezwzględnie spożywać w czasookresie od dwudziestu do sześćdziesięciu minut zaraz po treningu. W związku z tym na wielu siłowniach, w wielu klubach fitness można spotkać stałych bywalców, którzy jeszcze spoceni, nawet nie wykąpani, spożywają trzęsącymi się rękami posiłki potreningowe składające się na przykład z makaronu, ryżu, popijane białkowym szejkiem. No tutaj badania naukowe pokazują, że w zasadzie, jeżeli chodzi o syntezę białka mięśniowego, jest to jak najbardziej nieuzasadnione. Natomiast może być to oczywiście uzasadnione dwoma rzeczami. Po pierwsze, jeżeli jesteś osobą, której zależy na dużej masie mięśniowej, ten posiłek potreningowy, szczególnie zalecam Ci tutaj protokół mieszania fruktozy, glukozy i dodania do tego na przykład tabletki kofeinowej i dodatkowo jeszcze sodu. To ułatwi rekompozycję glikogenu. To jest jedna grupa osób. No a druga grupa osób, której ten protokół bym polecał, ładowania węglowodanowego zaraz po treningu, to osoby, które na przykład w ciągu danego dnia wykonują dwie jednostki treningowe i istnieje silna potrzeba e, uzupełnienia tego glikogenu w sposób bardzo szybki po to, aby móc wykonać tę na przykład popołudniową sesję w sposób efektywny i w pełni sił. To są dwie rzeczy. Natomiast poza tym, skoro mówimy tutaj o spalaniu zbędnej tkanki tłuszczowej, ten posiłek potreningowy jest czymś, co okazuje się całkowicie zbędne, szczególnie jeżeli bierzemy pod uwagę tempo syntezy białka mięśniowego, które szczególnie przyspiesza od czterech godzin po treningu i osiąga swoje maksymalne przyspieszenie na poziomie dwudziestu czterech godzin po treningu, co powoduje, że faktycznie spożywanie posiłku potreningowego jest całkowicie bezsensowne, jeżeli chodzi chociażby o spalanie zbędnej tkanki tłuszczowej, szczególnie odnosząc się tutaj do protokołu diety ketogenicznej, która z racji obecności beta-hydroksymaślanu, czyli ciała ketonowego wydzielanego w największych ilościach, po prostu jest chroniony co do katabolizmu białek mięśniowych i zdecydowanie łatwiej mu się buduje mięśnie. Myślę, że w tym momencie poruszyłem tutaj wszystkie najbardziej istotne tematy. Pamiętaj o tym, żeby teraz koncentrując się na rozwiązaniach, aby być może spróbować chociażby przez jakiś czas, dajmy na to miesiąc czasu, zastosować taki protokół jak intermittent fasting, szczególnie jeżeli zależy Ci na pozbyciu się zbędnej tkanki tłuszczowej. Kolejną rzeczą jest nie podjadaj między posiłkami, ponieważ będziesz stymulować sekrecję insuliny, a to niestety zmniejszy jej efektywność, efektywność jej oddziaływania na poszczególne komórki. No i kolejna rzecz, pamiętaj o tym, że te okresy, kiedy nie jesz, również mogą być napełnione treningami i wówczas dochodzi do większej sekrecji takich neuroprzekaźników jak katecholaminy, a dodatkowo jeszcze aktywizujesz kinazę A M P K, czyli znów pobudzasz spalanie tkanki tłuszczowej. To są rzeczy, które przemawiają zdecydowanie za tym, aby zwęzić swoje okno żywieniowe, aby określoną podaż kaloryczną zaprojektować na przestrzeni dwóch, trzech, czterech posiłków, które będą spożywane w odpowiednio małych odstępach po to, aby czerpać z tego bardzo dużą przyjemność, lepszą wydolność, lepsze samopoczucie, no a przede wszystkim lepsze, jakościowo wyrzeźbione, pozbawione zbędnej tkanki tłuszczowej ciało, czego z całego serca Ci życzę na ten sezon, na każdy inny, jak i na każdy dzień Twojego życia. Tym samym zapraszam Ciebie do obejrzenia kolejnego odcinka serii, jak i obejrzenia kolejnych materiałów wideo. No i oczywiście, jeżeli Ci się podobało, skomentuj, zapytaj, lajkuj i subskrybuj kanał po to, aby być na bieżąco z tym wszystkim, co przygotuję specjalnie dla Ciebie. Serdecznie Ciebie pozdrawiam, trzymaj się, cześć!